Środek, tak? No, po Bożemu.
Dzień dobry Państwu. Witam na konferencji prasowej na terenie zakładu produkcyjnego Baltic Towers. W konferencji biorą udział pan premier Donald Tusk, prezes A R P Wojciech Balczun oraz prezes zarządu Baltic Towers Jakub Wnuczyński.
To ja.
Bardzo proszę, panie premierze.
To jest dla mnie bardzo y, wzruszający moment. Jesteśmy w, w miejscu, w którym, jak naszym hiszpańskim partnerom, którzy są współgospodarzami w jakimś sensie całego tego przedsięwzięcia, jak wspomniałem, y, pracowałem też jako student i w remontówce, i, i w Komunie Paryskiej, w Gdyni, i oczywiście w Stoczni Gdańskiej, więc za każdym razem, jak jestem w tych miejscach, to z jednej strony mam no, takie zrozumiałe wzruszenie, a z drugiej strony no, jestem pełen podziwu. Widzicie tutaj, tak jak mnie zapewniają nasi gospodarze, największą i najnowocześniejszą fabrykę wież wiatrowych na offshore, znaczy tych morskich wież wiatrowych, największą, najnowocześniejszą w Europie. I ta hala, ja już nie będę mówił o parametrach, no bo widzicie w, w, na własne oczy ogrom tego, tej inwestycji. Ta hala powstała no, trzynaście miesięcy, tak? Tu powiedzieliście mi przed chwilą panowie, że rok temu z, tutaj nic nie było po prostu. To, więc to jest naprawdę imponujące dla mnie, dlatego jest to imponujące, bo przecież wiemy, że będziemy budowali y, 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 wieże wiatrowe na Bałtyku. I ten polski offshore to jest jedna z kluczowych perspektyw energetycznych. No mówiąc krótko, nie będzie w Polsce dostępnego i możliwie taniego prądu dla ludzi, dla zakładów bez wielkich inwestycji tutaj właśnie na brzegach Bałtyku i na Bałtyku. Dlatego dzisiejszą wizytę paradoksalnie tu w Baltic Towers zacząłem od wizyty w Marynarce Wojennej w Gdyni, bo będziemy także pracowali ciężko nad bezpieczeństwem naszych inwestycji i to szeroko pojętym bezpieczeństwem, włącznie z tym najbardziej konkretnym. Mówię tutaj o przeciwdziałaniu zagrożeniom dywersyjnym ze wschodu, które, jak wiecie, zdarzają się niestety w tym obszarze i, i, i tutaj na Bałtyku coraz częściej. Więc cieszę się, że mogę dzisiaj też zapewnić inwestorów, tych, którzy budują, czy zbudowali właściwie ten, te, te, to imponujące miejsce i tym, którzy będą tutaj produkowali, że zadaniem polskiego rządu, z którego się wywiązujemy, jest także zapewnienie bezpieczeństwa i łańcucha dostaw, i no, całej tej bardzo skomplikowanej logistyki. Rozmawialiśmy dużo o tym, co mi szczególnie leży na sercu. Znaczy, bardzo mi zależało na tym i to, to jest efekt między innymi tej, tej strategii, jaką, jaką przyjęliśmy, żeby możliwie dużo Polski było w naszych inwestycjach. Jeśli to Polska ma być jednym z liderów, jeśli chodzi o offshore na Bałtyku, jednym z liderów europejskich, to ważne jest, żeby To, co się produkuje na rzecz energetyki wiatrowej, było produkowane w Polsce, tu w, w Gdańsku. I dlatego nawet jeśli potrzebujemy współpracy z partnerami zagranicznymi, takie, tak jak jest w tym przypadku z naszymi partnerami hiszpańskimi, to wielkim przedsięwzięciem było i naprawdę bardzo skomplikowanym było doprowadzenie do tego, że to w Polsce będzie się produkowało te najnowocześniejsze konstrukcje. I co ważne, rozmawialiśmy także o polskich kooperantach przyszłości, którzy będą z tą wielką fabryką i nie tylko z, z tą, bo przecież macie bardzo ambitne plany. Jestem bardzo, bardzo dumny z, z tego, co dotychczas zrobiliście. I no, będę osobiście pilnował oczywiście, żeby możliwie dużo polskich firm korzystało z tego faktu, że tak genialne inwestycje, tak wspaniałe inwestycje powstają dzisiaj na naszych oczach. Tu się łączą jakby cała sieć polskich narodowych interesów. Tania energia, bezpieczna energia, polski producent, polska technologia, edukacja. Wiecie, tutaj będą pracowali ludzie o bardzo wysokich kwalifikacjach. To ja, ja kawał życia spędziłem w halach fabrycznych i one się zawsze kojarzyły z ciężkim fizycznym wysiłkiem. Wiem, że tutaj będziecie zatrudniali ludzi wykwalifikowanych ze takimi specyficznymi umiejętnościami, operatorów. No ten sprzęt jest naj, najwyższej klasy światowej, więc wymaga też fachowców i to jest pięćset miejsc pracy, tak? Dobrze, za, do, dobrze odnotowałem. No wiecie, co to znaczy w, w tych czasach nowoczesne, yy, no takie fajne <laughs> miejsce pracy, jeśli to jest pięćset w jednej inwestycji, to to jest naprawdę wielka rzecz. Także jeszcze raz yy, dziękuję. Za tydzień ruszacie z produkcją, także będę trzymał kciuki.
Dziękuję bardzo. Prezes Agencji Rozwoju Przemysłu, pan Wojciech Balczun, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, szanowny panie premierze, szanowni państwo. To jest, myślę, że w tej chwili najbardziej spektakularny dowód na to, czym dla polskiej gospodarki i dla państwa polskiego jest Agencja Rozwoju Przemysłu. Zawsze byliśmy postrzegani trochę jako taki wehikuł restrukturyzacyjny, ale przecież jesteśmy Agencją Rozwoju Przemysłu. W związku z tym chcemy i będziemy realizowali tego typu przedsięwzięcia, tego typu projekty. Mamy unikatowe kompetencje w relacjach w układzie partnerstwa publiczno-prywatnego i to jest chyba nasza dosyć wyjątkowa cecha. Jesteśmy w stanie efektywnie i sprawnie realizować spektakularne przedsięwzięcia z partnerami z rynku prywatnego, z rynku polskiego, z rynku międzynarodowego. Mamy tutaj za płotem grupę G P B, grupę przemysłową Baltic, która też wchodzi na rynek wiatrowy, energii wiatrowej. Będziemy tam budowali wieże offshore'owe. Już te procesy się zaczęły. Budujemy kompetencje najwyższej klasy, szukamy synergii między poszczególnymi podmiotami z naszej grupy i myślę, że jest to chyba najlepszy dowód na to, że mamy wszelkie atuty, żeby budować polski biznes, wspierać polską gospodarkę, wspierać procesy, które w tej gospodarce następują, dbać o nasze polskie firmy, szukając tego local contentu i tutaj też już nawet w tym zakresie rozmawialiśmy z panem premierem, z panem prezesem o tym, jaka jest możliwość na rynku polskim, jeśli chodzi o pozyskanie partnerów, dostawców, którzy będą współpracowali i tworzyli de facto na końcu ten produkt zwany wieżą wiatrową. Myślę, że to jest piękny początek nowej, wielkiej historii. Pracujemy nad nową strategią jako Agencja Rozwoju Przemysłu i częścią te, tej, tej strategii będzie na pewno ten element rozwojowy. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję i o zabranie głosu poproszę pana prezesa zarządu Baltic Towers, pana Jakuba Wnuczyńskiego.
Panie premierze, panie prezesie, to zaszczyt móc was gościć, móc gościć również państwa w tak istotnym elemencie dla projektu Baltic Towers. Za chwilę kończy się pewien etap realizacji tej inwestycji, czyli etap budowy zakładu, instalowania najnowocześniejszych maszyn, szkolenia pierwszych pracowników. Za chwilę ruszamy z produkcją. Ruszamy z produkcją, która jest bardzo wymagająca. Gramy, żeby powiedzieć obrazowo, w Champions League, ponieważ rynek offshore wind jest rynkiem bardzo wymagającym. Ten zakład produkcyjny, zakład Baltic Towers, jest odpowiedzią na oczekiwania rynku, na oczekiwania również naszych klientów o bardzo mocnych i jasnych podstawach biznesowych i potrzebach związanych z transformacją energetyczną na poziomie europejskim, polskim oraz europejskim. Zabezpieczamy kluczowe komponenty dla łańcucha dostaw. Zakład produkcyjny sześć przecinek dwa hektara, cała produkcja odbywa się w jednym zamkniętym obiekcie, pod jednym dachem. Bardzo zoptymalizowane procesy produkcyjne, najwyższa jakość i precyzja, jaka jest wymagana w projektach dla morskiej energetyki wiatrowej. Jesteśmy na to przygotowani. W tej chwili prowadzimy proces rekrutacji, zachęcamy pracowników do dołączenia do naszego zespołu, zachęcamy panie do dołączenia do naszego zespołu, ponieważ szukamy operatorów maszyn i urządzeń w branży, która jest bardzo perspektywiczna i w tej chwili rozwija się dynamicznie i zapewni miejsca pracy na najbliższe kilkanaście bądź nawet kilkadziesiąt lat w przód. Ta inwestycja tutaj daje nam Bardzo istotną rolę, jeżeli chodzi o dostawcę dla morskich wież wiatrowych na Bałtyku i również na Morzu Północnym. Wieże piętnaście metrów, przepraszam, w tej chwili turbiny piętnastomegowe, które są dostęp-, sprzedawane, instalowane na polskim Bałtyku. Jesteśmy gotowi, żeby je produkować, ale również jesteśmy przygotowani już na przyszłość. Możliwości produkcji tego zakładu to wieże o średnicy do jedenastu metrów i pięciuset tonach wagi, co zapewnia nam możliwości produkcyjne na lata do przodu. Bardzo istotna inwestycja, wpisująca się doskonale również w strategię rozwoju miasta Gdańsk. Dziękujemy całej administracji tutaj lokalnej za ogromne wsparcie dla realizacji tak ważnego i kluczowego projektu. Budujemy w tej chwili zupełnie nową gałąź branży gospodarki morskiej, branżę morskiej energetyki wiatrowej. Dziękuję.
Bardzo dziękuję i mamy czas na kilka pytań. Bardzo proszę.
Dzień dobry, Owidiusz Nicieja, T V P World. Panie premierze, amerykańskie media donoszą, że Donald Trump miał poinformować europejskich przywódców, że Władimir Putin nie jest gotowy na zakończenie wojny na Ukrainie, ponieważ jego zdaniem tę wojnę wygrywa. I moje pytanie, czy pan również taki sygnał z Waszyngtonu dostał?
Jak wiecie, jesteśmy w stałym kontakcie. Ten format ostatnio do tego formatu dobiły także Włochy z panią premier Giorgią Meloni, a więc Francja, Polska, Wielka Brytania, Niemcy, Włochy w stałym kontakcie z prezydentem Trumpem, stałym, praktycznie codziennym. Łączymy się telefonicznie, też w, oczywiście w różnych formatach. Wczoraj długo rozmawiałem o efektach tych rozmów z prezydentem Zełenskim. Ja nie potwierdzam tak, takiego komunikatu. Natomiast potwierdzam, że sytuacja jest trudna właśnie dlatego, że ze strony rosyjskiej nie ma nawet śladu dobrej woli, jeśli chodzi o przede wszystkim jak najszybsze przerwanie ognia, a po drugie przystąpienie do uczciwych negocjacji pokojowych. Zarówno prezydent Trump, jak i nasza czwórka wówczas, bez, jeszcze bez Włoch, myśmy formułowali bardzo jasny warunek i ten warunek brzmiał: przerwanie ognia bez warunków. Znaczy zanim się zaczną rozmowy, żeby natychmiast przerwać ogień, żeby przestali ginąć ludzie. I to była de facto inicjatywa prezydenta Trumpa, ale przyjęta jako oczywista i przez prezydenta Ukrainy, i przez naszą czwórkę. Natomiast Rosjanie no, przyjęli swoją dość klasyczną taktykę przewlekania i motania, że tak powiem, różnych wątków, tak aby nie, nie zobowiązać się do przerwania ognia i do przystąpienia na serio do rozmów pokojowych. Więc tak, sytuacja jest trudna, nie powiem, że krytyczna, bo ona jest jakby trudna od, od samego początku. Ja akurat pełnię rolę w, tej, w tym gronie człowieka z długimi doświadczeniami i z geografią, to znaczy jako polski premier uprzedzam, zresztą akurat tu prezydent Zełenski, jesteśmy w, no, w takim duecie, że tak powiem, uświadamiającym naszym partnerom, że pa- partner rosyjski to nie jest partner, któremu można ufać, jeśli chodzi o dochowywanie jakichś zobowiązań, czy że to będzie ciągła gra i dlatego tak ważna jest presja. To, na czym my się skupiamy, szczególnie Polska w tym formacie, ale razem z Komisją, to jest przygotowanie ewentualnego pakietu sankcji wobec Rosji, tego ostrego nowego pakietu sankcji, ponieważ doświadczenie nam podpowiada, że bez, bez takiego bardzo ostrego nacisku Putin nie podejmie poważnych rozmów pokojowych. Strona amerykańska też jest do tego wstępnie przygotowana. Senat amerykański, pan Lindsey Graham, z którym, z którym też nasza czwórka jest w kontakcie, więc y, oczywiście komisja przygotowała już ten pakiet. Jesteśmy gotowi, ale to wymaga oczywiście solidarnej decyzji całego tego formatu. I tu najostrożniejszy, tak użyję tego słowa, najostrożniejszy jest prezydent Trump, jeśli chodzi o mocniejsze stanowisko wobec, wobec Rosji. Nikt dzisiaj nie jest mądry na tyle, żeby powiedzieć, jak się te próby zawieszenia ognia i rozmów pokojowych zakończą. Ja jestem bardzo ostrożny i, i bardzo sceptyczny, jeśli chodzi o wolę ze strony Rosji. I dlatego wsparcie dla Ukrainy i polityka sankcji i, i solidarność całego Zachodu są tak ważne.
I kolejne pytanie, bardzo proszę.
Dzień dobry, panie premierze. Adam Krajewski, T V N dwadzieścia cztery. Czy jest coś z przeszłości Karola Nawrockiego, o czym pan wie, ale do tej pory pan publicznie o tym nie mówił? I jak pan oceni słaby wynik kandydata PiS w Trójmieście? I druga kwestia. Minister Pełczyńska-Nałęcz zaapelowała do Rafała Trzaskowskiego, ale także do pana o odblokowanie miliarda złotych na budownictwo społeczne. Czy i kiedy te pieniądze będą odblokowane? Dziękuję.
Ja na te dru- to drugie pytanie, on jakby nie, nie, nie będę odpowiadał na to pytanie, bo ja nie oczekuję od żadnego z moich ministrów, pani i panów ministrów apeli publicznych, tylko mają, y, y, mają się wziąć wszędzie tam, gdzie są zaległości, do roboty, a nie do apelowania. Y, jeśli chodzi o hmm, przeszłość Karola Nawrockiego, wynik w Gdańsku jest najlepszą odpowiedzią na to, co ludzie wiedzą i co ludzie myślą, tam gdzie go znają. Nie jest moją rolą, jestem premierem polskiego rządu, nie jestem, nie, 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 też nie mam natury człowieka, który lubi rzucać jakieś oskarżenia na innych. Ale tu sprawa jest bardzo poważna. I cała Polska powinna tak naprawdę zapytać gdańszczan, co takiego, co takiego wiedzą, co takiego czują, co takiego słyszeli. Dlaczego się czasami boją o tym mówić? Że tak tragicznie niski wynik dostał w końcu chłopak stąd.
gdzie właśnie ludzie go dobrze znają. Niech każdy sobie we własnym sumieniu odpowie na pytanie, bo przecież tak naprawdę, wiecie, to, to, była jedna, to, była, to był główny powód, dla którego wróciłem do polskiej polityki, żeby wreszcie z, te, te zasłony kłamstw, hipokryzji, te, tego strachu, a nie powiem, a nie nazwę rzeczy po imieniu. Jak kradli przez osiem lat, trzeba było cały czas mówić głośno, że, że kradną. Nie byłoby aż tak y, y, daleko posuniętej degrengolady państwa. Gdyby ludzie mieli odwagę, szczególnie ludzie w życiu publicznym, mówić głośno i nazywać głośno rzeczy po imieniu. O Karolu Nawrockim właściwie wszystko już powiedziano. Tylko ludzie jakoś nie bardzo mają czasami odwagę jakby przyjąć to do wiadomości, bo się niektórym to w głowie nie mieści. Że z taką hipoteką, z taką przeszłością, z takimi skłonnościami ktoś kandyduje na urząd prezydenta. Ale ja, ja nie mam powodu do obaw, też jestem chłopak stąd. Więc mogę tylko powiedzieć tak. Gdańsk miał naprawdę bardzo poważne powody, żeby nie głosować na Karola Nawrockiego.
I ostatnie pytanie.
Robin jest Telewizja Polsat. Pytanie też natury politycznej. Dzisiaj Karol Nawrocki dostał poparcie od byłego ministra Krzysztofa Ardanowskiego. Ten zarzucał między innymi obecnemu rządowi niedopatrzenia, jeśli chodzi o Zielony Ład Mercosur. Jak pan jako premier się do tego ustosunkuje i czego pan spodziewa się dzisiaj w rozmów- rozmowach Nawrockiego z Mentzenem? I gdyby był pan tak miły i w kilku zdaniach podsumował tę dzisiejszą naradę poranną, co udało się z generałami ustalić, jakie są ewentualnie dalsze kroki, żeby zapewnić bezpieczeństwo?
Jeśli chodzi o poranne spotkanie z admiralicją, generałami Wojska Polskiego, odebrałem raport szczegółowy na temat tego, co wydarzyło się na Bałtyku. Mówimy tutaj o tych dziwnych manewrach rosyjskiego statku pod, pod obcą banderą, który odpłynął do jednego z rosyjskich portów. Chyba właśnie w tej chwili, no nie, za godzinę gdzieś zakończy te pierwsze prace badawcze O R P Kormoran, Heweliusz, który popłynął w to miejsce z dobrymi narzędziami do zbadania tego, czy zostały jakieś, czy y, y, uszkodzeń nie ma, bo to wiemy od operatora. Operator nam przekazał informację, że kabel nie, nie jest uszkodzony, bo nie ma żadnych śladów, żeby do, do uszkodzenia doszło. Natomiast trzeba sprawdzić, czy czegoś tam nie podłożono, mówiąc krótko. I to nie jest, y, to nie są działania na wyrost. O tym też dzisiaj tu rozmawialiśmy akurat w, właśnie w, y, y, w tym miejscu, które w dużym stopniu będzie też zależne od tego, czy Bałtyk będzie bezpieczny. Zbyt dużo takich złych zdarzeń miało miejsce, żebyśmy to lekceważyli. Dowódcy marynarki i, i Wojska Polskiego informowali mnie także o różnych formatach natowskich i naszych krajowych i formatach koalicyjnych, które pracują na Bałtyku na rzecz bezpieczeństwa. Ustaliliśmy także, i to będzie decyzja, jest zresztą cały czas dzisiaj ze mną wiceminister Obrony Narodowej, pan Cezary Tomczyk, będziemy, podjęliśmy decyzję, żeby natychmiast uruchomić to realizację zamówienia przez marynarkę wojenną dronów i takich no, bardziej skomplikowanych zestawów, które po- pozwolą dużo taniej niż wtedy, kiedy potrzebujemy do tego wyspecjalizowanych okrętów. Ale przy pomocy dronów będziemy w stanie skutecznie kontrolować to, co się dzieje pod wodą, na wodzie i nad wodą. I tak, dałem zielone światło po wysłuchaniu tych, tych rekomendacji. Minister Ardanowski tyle złych rzeczy już naopowiadał o rządzie PiSu i słusznie, że mi trudno odgadnąć, jaką ma motywację, że nadal się pcha do tego samego towarzystwa, które opuścił i sami pamiętacie, on jako minister rolnictwa zrezygnował ze współpracy z Kaczyńskim, miał do tego, miał powody, o których głośno mówił. I tak, on był bardzo krytyczny też, jeśli chodzi o Zielony Ład. Być może ma wyrzuty sumienia, bo on dobrze wie, że zielony, za Zielonym Ładem stał PiS, chwalili się, no nie chcę przypominać już nawet tych reklamówek, jakie Wojciechowski y, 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 puszczał w telewizji, jaki wspaniały Zielony Ład przygotowali. Kaczyński mówił, że Zielony Ład to jest program PiSu. Więc spuśćmy już, znaczy nie, nie spuszczajmy zasłony milczenia, bo trzeba właśnie głośno mówić. Cała ta kampania dotycząca Zielonego Ładu, pisowska kampania jest oparta na bardzo prostym kłamstwie. Dopuścili do tego, nie potrafili kontrolować tego procesu, kiedy powstawał Zielony Ład w taki sposób, aby był nieszkodliwy albo jak najmniej szkodliwy dla, dla Polski, dla polskiego przemysłu czy polskich gospodarstw. Więc teraz lepiej powinni siedzieć cicho, bo powinni się wstydzić za to, co, do czego doprowadzili.
I jeszcze było pytanie o rozmowę Sławomira Mentzena i Karola Nawrockiego. Czy jakiś, czego się pan spodziewa?
Pan premier się spodziewa dzisiaj po trzynastej.
Wiadomo, czego się można spodziewać. To jest yy, wielkiej łatwości w kłamaniu i mówieniu każdej bzdury przez pana Nawrockiego. Ja, ja zdębiałem, jak usłyszałem w ciągu ile? dwanaście godzin minęło od momentu, kiedy pan Nawrocki powiedział, że wprowadzi kataster, wprowadzi podatek od, od czwartego mieszkania, jeśli dobrze pamiętam, a dwanaście godzin później, czy dwadzieścia godzin później mówi, a podpiszę szybko postulaty pana Mentzena, w tym postulat nigdy nie podniosę i nie wprowadzę żadnych nowych podatków. Więc jemu każda rzecz przejdzie przez gardło, byleby wkupić się w łaski pana Mentzena. Trochę to wygląda tak też etycznie dwuznacznie, muszę powiedzieć. Szczególnie <laughs> kiedy się przypomni, a będziemy też o tym przecież przypominać, co pan Mentzen myśli o panu Nawrockim.
Znaczy ja nawet tak ostrych słów nie użyłem wobec pana Nawrockiego, jak pan Mentzen. Jeśli dobrze pamiętam, kluczowe zdanie brzmiało: nigdy taki człowiek jak Nawrocki nie powinien być prezydentem. No i akurat to jest jedna z tych nielicznych spraw, gdzie mam zgodę i, i wspólny pogląd z panem Mentzenem.
I ostatnie już naprawdę pytanie. Dobrze?
Dzień dobry, panie premierze. Nikolina Zielińska, T V N dwadzieścia cztery. Ja mam takie pytanie, co by pan powiedział wyborcom Lewicy i liderom przede wszystkim Lewicy, zwłaszcza tej, która nie zadeklarowała poparcia dla Rafała Trzaskowskiego? No i jeszcze a propos Karola Nawrockiego, on twierdzi, że jak zostanie prezydentem, to wycofa się z Zielonego Ładu, no i oskarża pana rząd właściwie o podtrzymywanie i wprowadzenie rozwiązań Zielonego Ładu. No to i jeszcze proszę o kilka słów na ten temat.
No, ile można jeszcze tutaj słów dodać? Znaczy to jest... Wiecie, czasami trudno się polemizuje z kimś, kto z równą łatwością i z równym wdziękiem kłamie albo przyznaje się do jakiejś radykalnej niekompetencji. Znaczy w ogóle tyle, ile nagadał pan Nawrocki o tym, co zrobi jako przyszły prezydent, jeśli wygra wybory, i o rzeczach, w których prezydent nie ma akurat w polskim ustroju nic do powiedzenia, to pokazuje no, jakieś takie radykalne nieprzygotowanie do, do tej funkcji pana Nawrockiego. On po prostu nie ma zielonego pojęcia, o czym mówi. Nawet kiedy mówi o Zielonym Ładzie, też nie ma zielonego pojęcia, o czym mówi, więc traktuję to tylko jako kolejny przykład jego skrajnej niekompetencji. Wyborcy lewicy. Ja, słuchajcie, wyborcy lewicy to są wyborcy tacy bardziej wrażliwi niż średnia w polskim elektoracie. Bardziej wrażliwi na zło, na przemoc, bardziej wrażliwi na yy, przynależność do wspólnoty europejskiej. Wszyscy wyborcy lewicy, i nie dlatego, że Tusk tego chce, czy Trzaskowski, to naprawdę nie ma znaczenia z ich punktu widzenia. Ale wszyscy wyborcy lewicy, którzy nie zamknęli oczu, nie zatkali uszu, tylko widzą i słuchają i kandydatów, i tego, co się dzieje w Polsce, naprawdę moim zdaniem nie powinni mieć wątpliwości. Znaczy akurat, akurat dla wszystkich wyborców polskiej lewicy ten wybór wydaje się najprostszy z możliwych, i, ale nie jest moją rolą agitować w tym miejscu i w tym czasie, ale to wydaje mi się to tak narzucające, że, że nawet nie wymagające uzasadnienia.
I bardzo Państwu dziękuję. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeszcze raz dziękuję. Dziękuję i dziękuję bardzo naszym.